Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nie planowałem tego nagrania, natomiast tak się spontanicznie wydarzyło, że będąc teraz na wczasach z narzeczoną w Singapurze, został nam przydzielony pokój w hotelu Marina Bay Sands. Właśnie tutaj ten oto z tym widokiem. I tak przypomniałem sobie, że w, y, będąc tutaj sześć lat temu z podobnym widokiem, a nie każdy pokój ma tutaj ten widok, bo tutaj z tym hotelem jest y, i z przydzielaniem pokojów jest jak y, z pudełkiem z czekoladkami, nigdy nie wiesz, na jaki widok trafisz, poniekąd można to tam coś tam, no nieważne, dygresja, nieistotne. Natomiast tam poruszyłem temat relacji po raz pierwszy na tym kanale i centralnym punktem tamtego filmiku, o ile pamiętam, było właśnie to, że em, mechanizm działania relacji damsko-męskich na pewnym poziomie, a w moim zdaniem nawet bym powiedział, że na dużym poziomie, e, przypomina swoją konstrukcją mechanizm uzależnień. I myślę, że to jakby pomaga mieć lepszą perspektywę na to wszystko, z większą klarownością na to wszystko spojrzeć, bo jak ze wszystkim, co jest bardzo przyjemne, co czasami potrafi przejąć układ nagrody, sprawia to poprzez te przyjemne odczucia, że nieuchronnie, niezależnie od tym, niezależnie od tego, jak ktoś bardzo rozwiniętym jest, jeżeli chodzi o poziom świadomości, e, tak przynajmniej z mojej perspektywy to wygląda, e, nieuchronnie po prostu przywiązujemy się do, e, do tych przyjemnych doświadczeń i nieuchronnie chcemy ich więcej w przyszłości. Po prostu pragniemy tego i nieuchronnie tego oczekujemy, a jak wiadomo, oczekiwania, rozczarowania, przyczyna, skutek, ło. Nie da się po prostu y, przewidzieć sobie takiej rzeczywistości, jakiej pragniemy i zawsze będą jakieś mini rozczarowanka nas spotykały w przyszłości. Natomiast im większą mamy tego świadomość, tego całego mechanizmu, to tym łatwiej to wszystko zaakceptować. I konstrukcja, właśnie mechanizm uzależnień, też jeżeli chodzi o radzenie sobie z uzależnieniami, myślę, że nic nie pomaga tak bardzo, jak po prostu świadomość tego mechanizmu, jak to działa. Im bardziej klarownie potrafię zobaczyć, że o, tu jest przyczyna, tu jest skutek, tu są yy, po prostu właśnie jakieś bardzo ultra, wręcz zbyt przyjemne doznania, i które sprawiają, że ja się do tego przywiązuję, ja tego pragnę więcej, później się rozczarowuję i próbuję się odegrać i chcieć tego więcej w jakiś sposób, albo tak właśnie zakrzywić rzeczywistość, to im lepiej to potrafię zobaczyć, tym łatwiej to wszystko zaakceptować, wziąć trzy kroczki wstecz, po prostu popatrzeć na to z innej, szerszej, bardziej klarownej perspektywy i sobie iść przez życie dalej spokojnie, z akceptacją, z równowagą, z harmonią i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie pomyślałem, że e, To jest kluczowy, bym powiedział, punkt zwrotny w moim zrozum- w moim rozumieniu tego tematu i pomyślałem sobie, że tak klamrą tamtym takim wspominkowym, bo jestem czasami sentymentalnym człowiekiem, e, sobie zepnę klamrą to z tym, co powiedziałem w ostatnim filmiku i pozwolę sobie zamknąć tę serię na ten czas, e, bo tak jak powiedziałem, nic tak nie pomaga zrozumieć, nic tak nie pomaga jakby lepiej radzić sobie z danym tematem, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie intensywne doznania, jak właśnie relacje damsko-męskie, jak świadomość tego wszystkiego. I wszystkie te jakieś yy, właśnie takie trendy, jak to, czego szuka większość kobiet u mężczyzn i czego szuka większość mężczyzn u kobiet. To są jakieś trendy, których warto mieć świadomość i warto sobie to odnosić do swojego indywidualnego przypadku, żeby budować świadomość i lepsze po prostu podejmować decyzje. Im lepiej znam swoje wartości, e, takie długofalowe, tym mniej, im, im, im szerszą dzięki temu mam perspektywę, tym trudniej mi po prostu gdzieś tam zafiksować się w danej chwili i myśleć właśnie bardzo krótkowzrocznie. Po prostu lepiej, lepsze długofalowe decyzje dzięki temu e, podejmuję. Natomiast jeżeli chodzi o, bo zawsze szukam w tych takich e, e, powiedzmy problemach do rozwiązania, zawsze szukam jakiejś takiej jak najprostszej instrukcji. I wydaje mi się, że to, co powiedziałem w, zesz- w, w ostatnim filmie, jest taką właśnie de facto instrukcją, że jest taka em, absolutna intencja em, przejmowania odpowiedzialności za swoje czyny i, i w momencie, kiedy pojawia się jakikolwiek pierwszy dyskomfort, który za, potrafię zauważyć w danej relacji, w poznawaniu drugiego człowieka, e, to wtedy po prostu po mojej stronie leży pałeczka, co ja z tym chcę zrobić. Czy ja chcę stąd odejść, to wtedy nadal mogę to kulturalnie zakomunikować. Czy ja chcę po prostu zacisnąć zęby i być z tym, bo czasami to, czasami to, czasami jeszcze co innego jest najlepszą odpowiedzią i nie ma jakby jednej złotej reguły. Natomiast jedyną złotą regułą jest właśnie ta absolutna intencja przejmowania odpowiedzialności za swoje czyny i nie, nie domagania się, że coś mi się należy, jakby jeżeli chodzi o rezultat danego e, zachowania, danej czynności. Po prostu akceptacja dzięki świadomości tego, jak działa ten cały mechanizm, który właśnie przypomina uzależnienie. E, I im łatwiej po prostu, im, im bardziej jakby patrzę na to w ten sposób, e, co mówiłem w poprzednich filmach, e, tym łatwiej te decyzje podejmować. Bo wszystkie problemy, które w zasadzie poznałem w życiu z własnych doświadczeń, z opowiadań innych ludzi, czy to bliskich mi, czy to z jakichś tam powiedzmy studiów przypadku, to wszystkie naprawdę można sprowadzić do tego, jak, nie, jak bogate by nie były te opisy, że y, partner jest narcystyczny, albo to jest alkoholiczka, albo kto coś tam i co powinno się w takiej sytuacji zrobić, to jest wszystko gadanie, za dużo gadania, za dużo jakby hałasu, wszystko sprowadza się do tego właśnie, do, do znalezienia jakiegoś punktu e, w tej całej W tej całej układance z daną osobą, w danym indywidualnym przypadku, że pojawił, jakiś, pojawił się jakiś dyskomfort, jakiekolwiek odczucie i żeby uczyć się samego siebie, żeby poznawać się, co ja czuję, czego ja szukam, co mi w tym nie pasuje i umieć lub po prostu przede wszystkim chcieć uczyć się komunikować na ten temat. Czyli ja czuję to, hmm, co z tym razem możemy zrobić, po prostu, nie? I to jest, yy, i tak jak powiedziałem, że nie domagać się jakichś rezultatów, że jak ja powiem na przykład, nie czuję się komfortowo z tym, że powiedziałaś do mnie Macieju, a nie Macieju Angelu, to jest oczywistym to, że ktoś popatrzy na mnie jak na debila i po prostu już nie będzie chciał się drugi raz spotkać na przykład, nie? I to, to jest ryzyko, zawsze jest ryzyko, a jeżeli ja tego nie powiem, że się czuję niekomfortowo, a jednak będzie mnie to y, gdzieś tam gryzło, że ktoś nie zwraca się do mnie przez dwa imienia, czy cokolwiek, każdy przykład jest taki sam tutaj, jeżeli chodzi o mechanizm, y, to będę ryzykował to, że po prostu nie będę tak szczęśliwy, jak mógłbym. Zawsze jest jakieś ryzyko e, i jakieś są konsekwencje danej e, czynności, natomiast to ja przejmuję pełną odpowiedzialność za to. I tak sobie pozwoliłem tutaj spiąć klamrą świadomość mechanizmu uzależnienia, bo do tego bym sprowadzał e, całość tej, tej właśnie zabawy w relacje damsko-męskie, e, właśnie z tą absolutną intencją wzięcia odpowiedzialności za swoje zachowanie i nie domagania się niczego od świata, już nie mówiąc o jakby drugiej osobie, tylko od, od, od świata, po prostu od kolejnego momentu. Nie domagać się niczego, to sprowadza się do właśnie takiej absolutnej akceptacji rzeczywistości i to w żaden sposób wręcz, wręcz bynajmniej nie jest sprzeczne z tym, że ja dążę do najlepszych rozwiązań, czyli ja dążę do tego, żeby mieć jak najlepszą relację, żeby być, żeby mieć jak najlepsze życie, po prostu, mówiąc tak ogólnie. Natomiast domaganie się, czy takie żądanie, czy takie skupienie się na tym, że ja chcę tego i tak się, takie bycie zafiksowane, zafiksowanym w tym, wręcz oddala mnie od tych lepszych rezultatów w moim życiu. Mam nadzieję, że to ma sens. Pozwoliłem to sobie w taki sposób tutaj spiąć yy, klamrą i na ten moment yy, z mojej strony tyle, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie. Yy, gdyby się pojawiły jakiekolwiek pytanka, yy, to bardzo serdecznie zapraszam tutaj yy, i albo zrobimy jakieś Q and A, albo po prostu odniosę się do jakiegoś pytana, pytania, yy, jeżeli będzie to jakieś szczegółowe pytanie, po prostu w yy, osobnym filmie i nagramy taką odpowiedź, albo zrobimy jakąś tutaj przerwę, która może potrwać godzinę, dzień, tydzień, rok albo dwie dekady. Czas pokaże. Z mojej strony tyle. Bardzo dziękuję serdecznie za uwagę i dziękuję za y, wspólne, nazwijmy to, studiowanie czy analizowanie tego tematu. Pozdrawiam z Singapuru. Wszystkiego dobrego i yo, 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 yo.